Dziękuję za głos. Ja tak bardziej w formie podziękować chciałbym podziękować pani Ewie Wolnej, przewodniczącej Komisji Edukacji oraz całej komisji za poparcie tego wniosku dla honorowego obywatela tego zasłużonego, przepraszam, zasłużonego dla gminy Kazimierz Dolny, dla pana Henryka Skoczka. I jak również chciałbym podziękować w imieniu mieszkańców Witoszyna, bo kolejna inwestycja w Witoszynie, można powiedzieć, że już jest zakończona, asfalt już jest, tam firma budowlana, widziałem, że kończy robić pobocza, także w imieniu zadowolonych mieszkańców dziękuję tutaj panu burmistrzowi, a wszystkim również pracownikom i państwu radnym, że udało się kolejną realizację zrealizować. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich serdecznie i dzisiaj skomentuję rzecz bardzo istotną dla naszej gminy, dla naszej społeczności. Otóż na Facebooku Dzieje Parchatki 2 grudnia został zamieszczony post z dokumentem pod nazwą Strategia Rozwoju Parchatki. Otóż, proszę Państwa, o tym dokumencie mówiło się dużo w czasie kampanii wyborczej tego roku, do wyborów samorządowych. Mówił o tym kandydat na burmistrza Kazimierza Dolnego, pan Aleksander Adamski. Omawiał ten dokument. Otóż, dlaczego ten dokument jest tak ważny? Oczywiście ten dokument, link znajdziecie Państwo na blogu, również pod filmem jest link do tego postu na Facebooku Dzieje Parchatki, jak już wspomniałem. Otóż ten dokument mówi o potrzebach miejscowości Parchatka. Jest wymienione to, co zdaniem mieszkańców jest najistotniejsze. I gdyby taki dokument był w każdej miejscowości, Bochotnicy, Skowieszynku i tak dalej, nie byłoby możliwości, aby burmistrz, jakikolwiek by on nie był, mógł wprowadzać poza tymi kluczowymi dokumentami coś, co zazwyczaj jest w interesie pojedynczej osoby bądź wąskiej grupy osób, a nie interesowi, jaki powinien towarzyszyć, takie działania, jakie powinny towarzyszyć szeroko rozumianemu interesowi publicznemu. Otóż ten dokument, tak jak już powiedziałem, jeżeli by taką strategię posiadała każda miejscowość, moglibyśmy w Radzie Miejskiej zasiąść do stołu, rzucić te wszystkie projekty na stół i rok po roku planując, gdzie, w jakiej miejscowości i jaka inwestycja miałaby być realizowana. Proszę Państwa, ten dokument, ja go nie będę omawiał, Państwo sami sobie przeczytajcie, wyrobicie sobie zdanie. W mojej ocenie to jest dokument o rangi doktoratu. Tak, to jest doktorat i w ogóle to, co zrobiła Parchatka. Na dole, na końcu macie, proszę Państwa, jeszcze uchwałę zebrania wiejskiego, projekt uchwały, która stempluje to jako dokument o randze najwyższej. Nie ma ważniejszej mocy niż zebranie wiejskie i takie dokumenty powinny być omawiane podczas obrad Rady Miejskiej. A tymczasem mamy instrumentalne wprowadzanie jakichś pomysłów, projektów. Po co? No po to, żeby realizować interesy wąskiej grupy osób, a nie społeczności. Szanowni Państwo, tego typu dokumenty powinny być wprowadzone. To jest dokładnie to o randze statutu dla danej miejscowości. Ale niestety Rada Miejska działa tak, jak działa. Jak już mówiłem w poprzednim komentarzu, były głosowane statuty na ostatniej sesji. Nikt z radnych nie umiał się odnieść do tego. Po co? No bo tam ktoś napisał, my podnosimy rękę, przytulamy 300 zł za 40-50 minut i idzie wszystko do przodu. Do przodu. Proszę Państwa, tak jak już mogliście Państwo zobaczyć ten wstęp, czym zajmuje się Rada, czyli dziękowaniem, czołobitne ukłony w stronę burmistrza, który jest tylko nominatem, on nic nie potrafi sam zrobić i nic nie zrobił i nie zrobi. Realizuje interes wąskiej grupy ludzi kosztem zwykłych mieszkańców. Możecie zajrzeć też na stronę samorządu mieszkańców. O tym szerzej Zajmę się przy okazji, ale możecie Państwo zobaczyć, czym zajmuje się samorząd. Mieliśmy niedawno zebranie samorządu mieszkańców. Pani przewodnicząca kazała mieszkańcom czekać ponad pół godziny, bo burmistrz się spóźnia. Proszę Państwa, burmistrz ma prawo się spóźnić, chociaż nie powinien. Był zastępca, który jest, reprezentuje władzę i jednocześnie tym czekaniem, gdzie pani przewodnicząca musimy poczekać na burmistrza, raz deprecjonuje w ogóle siedzącego na sali wiceburmistrza ze strony władzy, chociaż nie on jest najważniejszy, najważniejsi byli mieszkańcy, to oni są tym organizmem, którego powinien słuchać burmistrz, a nie na odwrót. To też pokazuje, czym jest samorząd mieszkańców i nie dziwi nikogo fakt, że z funkcji członka zarządu rezygnuje pan Maciej Giermasiński, wieloletni samorządowiec, starosta, także osoba doświadczona, z bagażem nieprawdopodobnych doświadczeń w zarządzaniu o wiele większą gminą niż gmina Kazimierz, czy nawet powiat puławski. To pokazuje, gdzie my jesteśmy. Czyli mówimy i omawiamy doraźnie to, co tam jest wrzucone na agendę. No, niestety jest to synonim takiego ułomnego postrzegania pracy samorządowców, no i pokazuje obraz, co władza drugiej kadencji może robić. Proszę Państwa, zachęcam raz jeszcze do wczytania się w ten dokument, w tą strategię rozwoju miejscowości Parchatka. Zapraszam w niedzielę na komentarz. On się pojawi o 19:00 i omówię w tym komentarzu, jak działa kazimierska policja w tuszowaniu nieprawidłowości, a nawet działań, które jak najbardziej powinny być potępiane i chroni obecną władzę w mojej ocenie za to, że burmistrz przyobiecał, a potem zrealizował datek na naszą jednostkę policji w postaci dofinansowania na zakup samochodu i wówczas ukręca się łeb poważnym sprawom, poważnym nadużyciom, poważnym przestępstwom. Raz jeszcze dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania tego materiału.